Przed Wami najgorsze Mercedesy ostatnich trzydziestu lat. Choć Mercedes pozostaje synonimem wysokiej jakości, niezawodności oraz komfortu, także jemu w historii zdarzały się przykre wpadki. Mercedes Vaneo to niewielki minivan. Jego wnętrze było wykończone masą tanich plastików. Z powodu ogromnych problemów jakościowych i słabej sprzedaży, jego produkcja trwała zaledwie trzy lata. Mercedes klasy A W sto sześćdziesiąt osiem. Niestety, szybko po premierze okazało się, że klasa A była niezbyt bezpieczna i oblała test łosia. Poza tym auta były mało komfortowe, powolne oraz tanio wykończone. Mercedes klasy C W dwieście dwa nie popisał się w testach zderzeniowych. Wynik dwóch gwiazdek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na pięć możliwych był całkowicie nie do przyjęcia. Tym bardziej, że klasa C nie była tanim samochodem. A to tylko część naszego rankingu. Więcej znajdziesz na Motopedii.